W tym roku przyznaliśmy nagrodę specjalną panu profesorowi księdzu Michałowi Hellerowi. Myślę, że to jest postać, która nie wymaga przedstawiania, natomiast pewnie warto powiedzieć dwa czy trzy dobitne zdania. To jest filozof, fizyk, także oczywiście przedstawiciel Kościoła. Człowiek o niezwykłej wiedzy, która jest wyjątkowo potrzebna nam dzisiaj, bowiem próbuje łączyć rozważania kosmologiczne na temat wszechświata z głęboką wiedzą fizyczną, ale także patrząc na to z perspektywy religii katolickiej. Mnie się wydaje, że w debacie religia, nauka, ale jednocześnie w osadzonej debacie w bardzo takim głębokim kontekście filozoficzno-fizycznym jest nam dzisiaj niezwykle potrzebna. Wiele osób zmaga się z pytaniami na ten temat i nikt tak dobrze nie potrafi tłumaczyć tych zjawisk jak ksiądz profesor Michał Heller.
W kategorii naukowiec w tym roku nagroda przypada panu profesorowi Ryszardowi Tadeusiewiczowi.
W tym roku nagrodę w kategorii naukowcy otrzymał pan profesor Ryszard Tadeusiewicz, który jest wybitnym automatykiem, informatykiem, inżynierem z zakresu biomedycyny. To jest postać wyjątkowa w polskich warunkach, ponieważ jest on autorem kilkudziesięciu książek, setek publikacji oczywiście, ale także niezwykle zaangażowanej działalności popularyzatorskiej. Od lat wypowiada się na piśmie, czy też w inny sposób na tematy związane ze znaczeniem informatyki w dzisiejszym świecie, rewolucji cyfrowej, ale także osadzonej informatyki w kontekście zastosowań w innych dziedzinach życia, w szczególności właśnie w inżynierii biomedycznej i w automatyce.
Nagroda w kategorii instytucja naukowa przypada w tym roku Instytutowi Biologii Doświadczalnej imienia Marcelego Nenckiego. Jest z nami pan dyrektor profesor Szewczyk. Serdecznie gratulujemy.
Instytut Biologii Doświadczalnej imienia Marcelego Nenckiego Polskiej Akademii Nauk to jedna z najstarszych polskich instytucji naukowych. W ubiegłym roku obchodziła 95-lecie, ale także jedna z najlepiej popularyzujących naukę. To właśnie dzięki inicjatywie uczonych z Instytutu Nenckiego w Polsce zaczęto organizować Światowy Tydzień Mózgu. Nencki organizuje świetne pokazy i prelekcje podczas pikników naukowych, podczas festiwali nauki, badanie mózgu, Jak zachowują się mrówki, o systemach pamięci. To wszystko robi się tam, ale nie tylko prowadzi się badania naukowe, rzeczywiście na skalę światową, ale również świetnie się o tym mówi w sposób popularny. I myślę, że dlatego zasłużyli na laureata Nagrody Popularyzacji Nauki 2013. Redaktor Bogdan Miś to można powiedzieć tuz polskiej popularyzacji wiedzy. Robi to od 55 lat. W radiu pamiętam jego wspaniałe felietony w radiowej czwórce, w telewizji pamiętam jego świetne programy o Pitagorasie, o matematyce. No i w pismach był redaktorem naczelnym PC Magazine. Teraz na różnych stronach internetowych, w różnych portalach popularyzuje bardzo trudną dziedzinę wiedzy, czyli matematykę i informatykę.
Laureatem w kategorii Instytucja pozanaukowa została Polska Akademia Dzieci w Gdańsku.
Nagrodziliśmy stowarzyszenie za niezwykły projekt. Projekt, w którym to dzieci uczą inne dzieci. To dzieci są autorytetami naukowymi i występują wspólnie z naukowcami. To jest projekt unikalny na skalę światową, który podnosi samoocenę dzieci, a przede wszystkim w ten sposób dzieci naprawdę uczą się więcej. Spośród grona sponsorów nagrodziliśmy firmę Samsung Electronics za wyjątkowe zaangażowanie finansowe, ale także organizacyjne we wsparcie dla nowoczesnej popularyzacji nauki w Polsce. To jest wsparcie dla instytucji, także instytucji Centrum Nauki Kopernik, ale także oryginalne programy. Bardzo ciekawy program Mistrzowie Kodowania. Pierwszy na taką skalę w Polsce, wprowadzony z sukcesem pilotaż, który będzie rozwijany, ale także wsparcie dla innowacyjnych projektów wystawienniczych w zakresie popularyzacji nauki.
W tym roku jury przyznało dwa wyróżnienia, które nazwaliśmy dodatkowymi i odbiorą je już poznany przez Państwa dr Michał Krupiński z Instytutu Fizyki Jądrowej Polskiej Akademii Nauk w Krakowie oraz pani Danuta Bukowska z Uniwersytetu Mikołaja Kopernika.
Są pewne aspekty, które są trudne i były takie zagadnienia, nad którymi bardzo długo zastanawiałem się, jak w przystępny sposób przedstawić młodym osobom, ale również i dorosłym ludziom. Myślę, że w każdej dziedzinie nauki są zagadnienia trudne do popularyzacji, ale wychodzę z założenia, że wszystko, co tylko czym się zajmują naukowcy, jest możliwe do opowiedzenia w prosty sposób.
Dla mnie praca popularyzatora to przede wszystkim pasja i niezwykła radość, gdy widzi się zaangażowanie dzieci w pokazy, które organizujemy. Ale przede wszystkim to też nie praca tylko mnie, tylko trzech pozostałych osób. Mam na myśli Ewy Kaszewskiej, Karola Karnowskiego i Szymona Tamborskiego, z którymi miałam przyjemność pracować przez ostatnie kilka lat. Zajmuję się od kilku lat optyką. No to głównie właśnie popularyzujemy fizykę, optykę.
I tak, jest to trudne, dlatego że przeważnie spotykamy się z taką reakcją młodzieży przed naszymi pokazami, że a fizyka jest trudna, fizyka jest do bani, a co to będzie? Ale jest to niezwykle inspirujące, jak właśnie po takich pokazach widzi się pasję w oczach i a, zrozumiałem, super. <laughs> Także.
Serwis Nauka w Polsce przyznał też specjalne wyróżnienie dla rzecznika prasowego za wzorcową politykę informacyjną. Wyróżnionym rzecznikiem w tym roku jest pani Iwona Kieda z Instytutu Rozrodu Zwierząt i Badań Żywności Polskiej Akademii Nauk w Olsztynie.
Dla redakcji, dla dziennikarzy rzecznik prasowy, który potrafi przekazać w ciekawy sposób i w dobrym momencie aktualne, najciekawsze wiadomości, to jest prawdziwy skarb. Korzystamy z informacji przekazywanych przez Iwonę Kiedę bardzo często. Dzięki temu tak naprawdę dowiedzieliśmy się, jak wspaniałe rzeczy robi Instytut w Olsztynie. Wcześniej nie zdawaliśmy sobie z tego sprawy, nie było osoby, która potrafiłaby nam to przekazać. Poza tym Iwona czuje, w jakim momencie kontaktować się z prasą. Jej informacje są wtedy newsami, które znajdują pierwsze miejsca na stronach internetowych nie tylko naszego serwisu, ale też różnych innych mediów.